No, witam w kolejnym filmiku. Słuchajcie, co? Jak widzicie, kosiarka solo Primo 546. Bardzo fajna kosiarka. Kupiłem ją, będąc na wyjeździe nad morzem. Ze względu na to, że na pewno ma rozruch elektryczny, czyli ma rozrusznik. Rozrusznik. Tu się mieści akumulator, jak widać, przewody idą. Silnik jest dość mocny, bo ma chyba około 5-6 koni. I ma fajną sprawę, bo jest tak, cała plastikowa. Z tworzywa, nie plastikowa, o powiedzmy. Centralna regulacja. Tyle co ja tych kosiarek przerobiłem, zawsze były tak, albo kółka osobno regulowane, albo była regulacja też powiedzmy centralna, ale na wajsze. Pokażę Wam drugą kosiarkę, którą mam, Weibanga. Tam jest inna regulacja, właśnie też powiedzmy centralna, aczkolwiek całkowicie inaczej rozwiązana. Pierwszy raz w życiu widzę taką kosiarkę. Bardzo mi się spodobała, bo jest tak leciutka. No i co ma? Ma dmuchawę. Dmuchawę. Nóż i dmuchawę. Kosz, jeżeli odpalimy kosza, nie można nacisnąć. Takie powietrze daje, tak wciąga trawę. Tylko co? No regulacja, o, wspomnę jeszcze Wam o tej regulacji. Regulacja centralna odbywa się tutaj tym pokrętłem, tak? Czyli zobaczcie, kosiarkę sobie kręcimy tutaj. Kosiarka nam się, o jak widać, bardzo lekko kręci, odpuszcza i w drugą stronę tak samo podnosi się. O. To jest bardzo fajne, można sobie płynnie wyregulować wysokość koszenia. Co? Leciutko bardzo idzie, nawet bez napędu, jak nie włączymy napędu. Kółka są na łożyskach, podwójne łożyska są w kółkach. Regulacja wysokości jest też fajna tutaj tego. I <clears throat> nigdy nie miałem kosiarki właśnie z tym pałąkiem takim. Zawsze miałem takie proste. Pokażę Wam tego Weibanga. No to ten Weibang w obsłudze jest tragiczny. Znaczy tragiczny w porównaniu z tą kosiarką, tak? Naprawdę to jest wygodne. Tutaj mamy o start. I tu sobie regulujemy dłonią napęd. Napęd jednym palcem możemy sobie i kosiareczką o pyk, pyk, pyk i wirujemy. Co jest w niej takiego w tej kosiarce dziwnego. Ten silnik. To jest Brinks Straton, czyli bardzo popularny model, ale Brinks. W sensie o silnik, ale model ES40. Nic nie ma na temat tego silnika. Nigdzie nic nie mogę znaleźć. Części też bardzo ciężko mogłem dobrać. W sensie szukam po Quantum. No i z Quantum pasują, ale czy to jest seria Quantum? Nie wiem. Po prostu dobrałem sobie filtr powietrza. No bo jak ją kupiłem, to filtr powietrza, zaraz Wam pokażę. Wyglądał tak, ale ja już go wczoraj czyściłem. Czyli go umyłem APC i wodą, tak, wypłukałem, wydmuchałem to, no i tak na uruchomienie pierwsze, takie tam czyścienie gaźnika. No to jakoś tam chodziła i teraz już jest dobrze, już jest dobrze. Dużo lepiej jak było. Bez tego filtra, jest nowy filtr założony. Tylko że właśnie tak, czytam i czytam i nie mogę nic znaleźć na temat modelu. Może mi coś podpowiecie, bo niby tutaj w Brinksie, o proszę bardzo, mamy numery, tak? I to wychodzi, że to jest 98 rok produkcji tej kosiarki. Gaźnik był czyszczony, to widać, o. Ja go sam czyściłem. Tak, coś tam widać, jakieś zapocenie, chyba coś tam trzeba uszczelki wymienić. Ale ogólnie silnik fajnie chodzi, tylko że puka korbowód moim zdaniem. W niej. Zaraz ją odpalę, zobaczycie, posłuchacie, jak ona pracuje. A, i co ma jeszcze dziwnego? Napęd to nie jest hydrostat tutaj. Być może nie jest hydrostat, no na pewno nie jest hydrostat. Aczkolwiek linka, która powinna naciągać pasek, jak ma w tym Wejbangu i wtedy wyłącza się napęd, tu jest całkowicie inaczej, bo linka, która włącza nam napęd, realizowana jest poprzez nie wiem co w tej przekładni, bo ona wchodzi, jest tam taka kurczę dźwignia i w przekładni jest ta dźwignia. Tu pasek jest tylko naciągnięty i to wszystko. A mówię, napęd jest realizowany jakoś tam w przekładni. Nie wiem, jakieś tam sprzęgło musi być czy coś. W każdym bądź razie bardzo płynnie startuje ta kosiarka i mamy regulację napędu. Regulację napędu mamy poprzez właśnie, zaraz Wam pokażę, poprzez to pokrętło, czyli naciąg linki. Dziwnie to jest rozwiązane, jeszcze nie wiem, o co tam chodzi, aczkolwiek no, na pewno będę robił remont w tej kosiarce, bo tak jak mówię Wam, odpalę ją, zaraz zobaczycie, jak ona pracuje. Posłuchacie. Na pewno zajrzę do tego napędu.
I Wam to wszystko wyjaśnię. Zobaczcie, teraz tak. Odpalę ją, zimna jest. Dwa razy ją pompnę, bo tutaj mamy, nie ma tego izostartu, ani nic, nie ma ssania, tylko jest pompka. Pompka, widać, filtr nowy. No i teraz tak, tak, pyk. Rozrusznik. Gdzie? Pracuje. O. No, moim zdaniem słychać korbowód. No. Puka, puka w tej kosiarce. Bardzo ładnie pali po oczyszczeniu gaźnika i wymianie filtra tylko paliwa, powietrza, bo to filtra paliwa nie ma. Bardzo przyjemna kosiareczka. No, aczkolwiek trzeba uważać właśnie. No, nie wiadomo, jak z tym remontem będzie. Zobaczymy, co wyjdzie. No, na pewno Wam opiszę. Generalnie nic nie mogę znaleźć na temat tych kosiarek. Solo Primo 546. Nic. Nic. To jest ponoć jakaś tam austriacka, niemiecka firma. Solo. No zaraz Solo jest Alko. Mówię, też mi wciskali to Alko, ale wtedy nie chciałem. A, i ma jeszcze, wiecie co? Regulację obrotów. Tu mamy. Tu. No. Tu mamy czołg, tylko że, czyli ssanie, ale ten, no zeszło, ale ja nie odpalam na tym ssaniu, tylko na wolnych obrotach odpalam. Moim zdaniem chyba jest lepiej i no i dobrze odpala, no. Dwa razy tylko pompnę i widzicie, jak odpala. Także fajna kosiareczka, no. Myślę, że warta remontu, no. Stara, ale naprawdę jest, kurna, taka bardzo miła w obsłudze, bardzo miło się nią jeździ. Fajna regulacja tego wszystkiego. Myślę, że była droga, aczkolwiek, no mówię, nic nie mogę znaleźć na temat tych kosiarek. Jak na razie w internecie, nic, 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 nic. Nic. No, także zapraszam teraz, pokażę Wam w następnym filmie, jakiego mam Weibanga na silniku Kohlera. Bodajże. Tamten Kohler, no już ma z 10 lat, tak? Ale to w następnym filmie. Także zapraszam do oglądania.